Wracamy do tematu neurologii w szpitalu w Lesznie. Mamy stanowisko organu prowadzącego samorządu województwa wielkopolskiego. Departament Zdrowia jest nadzorowany przez Katarzynę Kretkowską, członkinię zarządu, która uczestniczyła w piątkowym posiedzeniu Rady Społecznej Szpitala. Przypomnijmy, ze względu na brak lekarzy dyrektor Krzysztof Albiński chce zawieszenia działalności neurologii na 3 miesiące od 1 lipca do 30 września. W oświadczeniu czytamy: z uwagi na fakt, że oddział neurologiczny w Wojewódzkim Szpitalu Wielospecjalistycznym imienia doktora Jana Jonstona w Lesznie jest jedynym dla tej części Wielkopolski, samorząd województwa wielkopolskiego jako podmiot tworzący nie przewiduje możliwości jego zamknięcia. Zobowiązaliśmy dyrektora placówki do pilnego podjęcia konkretnych działań, które są konieczne do utrzymania funkcjonowania oddziału. Z tego też powodu kierownictwo podmiotu ma zadbać o to, żeby nie doprowadzić do zamknięcia oddziału i wrócić do odpowiedniego zabezpieczenia pacjentów. Wskazuje, że to dyrektor szpitala jest osobą całkowicie odpowiedzialną za utrzymanie porządku organizacyjnego i skuteczne zarządzanie personelem. Jednakże jako podmiot tworzący zapewniamy o chęci współpracy z kierownictwem podmiotu w zakresie podtrzymania działalności wskazywanego oddziału. Podjęcie decyzji o wystąpienie z wnioskiem do wojewody wielkopolskiego o czasowym zawieszeniu funkcjonowania oddziału neurologicznego oraz pododdziału udarowego w oddziale neurologicznym podyktowane jest według dyrektora przede wszystkim dbałością o bezpieczeństwo i właściwe zapewnienie opieki medycznej pacjentom w sytuacji, kiedy lekarze zatrudnieni w Wojewódzkim Szpitalu Wielospecjalistycznym w Lesznie nie są w stanie utrzymać ciągłości udzielania świadczeń. Dyrekcja szpitala zapewnia, że w okresie zawieszenia działalności oddziałów nadal będą prowadzone intensywne poszukiwania nowej kadry lekarskiej oraz będą prowadzone rozmowy z lekarzami, którzy aktualnie pracują w wyżej wymienionych komórkach organizacyjnych w celu jak najszybszego powrotu do udzielania świadczeń w zakresie neurologii, a szczególnie w zakresie leczenia udarów.